Witajcie, moi drodzy, ja jestem Lucik, to przed wami kolejne omówienie bannerów, tym razem w wersji 4.1, faza pierwsza. Jak widzicie, bardzo piękne tutaj światło odgrywa w Genshinie, jeszcze pięknie wygląda niż na poprzednich materiałach. Jak to się stało? Co ja zrobiłem takiego? Jeśli chcielibyście się tego dowiedzieć, to oczywiście napiszcie komentarz, nagram na ten temat specjalny materiał. Natomiast dzisiaj omawiamy banery, jednakże zanim to zrobimy, przejdę sobie tutaj do zakładki eventu. W ogóle wersja 4.0, ja pierwszy raz dopiero weszłem do gry i także jeszcze nic nie zrobiłem. Reziny 160, ała, ała, już naprawiam, już sorry, sorry, już, to ogarniam. O nie, za dużo, za dużo. O nie, o nie. Tutaj mamy Neuvilletta, moja siostra w ogóle go zdobyła, powiedziała, że jest zajebisty. W ogóle jeśli chodzi o czterogwiazdkowe postacie, to zestawienie jest zajebiste, same takie przydatne, bardzo najczęściej wykorzystywane postaci, taka fiszka do nakładania elektro i nie tylko, bo bić też potrafi mocno. Xingqiu tak samo, bardzo fajny support, na którego temat nagrałem materiał zresztą. Na temat Diody to jest w ogóle moja najbardziej znienawidzona postać, ale z niej korzystam, bo bardzo łatwo ją zbudować. No i mamy oczywiście tutaj Hu Tao, bardzo popularną kuśmię, żeby po jej C1 wishować, oraz Neuvillette ze swoim elemental skillem niczym Kamehameha. Także przetestujemy tego jegomościa. Oto i on. Animacje ma takie. A tylko trzy jakby ataki. Aha, to jest jego charge attack. Aha, to zdrowie mu zabiera. O kurde. <laughs> Tu już się nie dziwię, czemu tutaj nam dali Yao Yao. Masakra. O kurde, jakie ma cyferki. Jego bardzo też jest zajebisty i go chyba leczy, czy mi się wydaje? No nic. O kurde, i od razu możemy tam Kamehamehą napierdzielać. Nie no, zajebisty DPS, muszę wam powiedzieć. Naprawdę fajny. To jest taki wir, który chyba wciąga tych przeciwników, tak zaraz zwróciłem uwagę, ale może to był Elemental Skill, czy tam Burst Sucrose. No ale fajnie, no muszę wam powiedzieć, że... Wow, a teraz zobaczmy jedną rzecz. Mnie jedna rzecz ciekawi teraz. Aha, tylko konkretną, przepraszam, konkretną część HP tutaj nam zabiera, ok, jeżeli nie możemy teoretycznie przez to zginąć. A spróbujmy to zrobić.
Teraz zrobiłem to bez kosztów żadnych jakby, czyli że do połowy zdrowia, tam poniżej połowy możemy śmiało z tego korzystać. Kwestia tylko, czy nie damy się przy okazji zabić, czy ewentualnie będziemy mieli tarczę. Można powiedzieć, że to jest taka wersja wodna Hu Tao, męska bardzo. Okej, spoko. Okej, moi drodzy, teraz przechodzimy sobie do banerów. No i oczywiście mamy tutaj Neuvilletta, mamy tutaj Hu Tao, Weapon Banner i Standard Banner, ale Standard Banner, wiadomo, o co chodzi. Neuvillette, zajebisty gameplay, jakby fajnie ty na tym testranie poczyściłem tych przeciwników, zobaczymy, jak będzie to wychodzić w praktyce. Z racji, że teraz trwa Fontaine, to myślę, że eksploracja, zbieranie materiałów pod niego będzie przyjemne. Xingqiu, Fiszka i Diona to są bardzo przydatne postacie supportowe, zarówno Neuvillette, jak i większość postaci w grze z nich skorzysta, także jak najbardziej wishujcie. Czy to na C0, czy to na C6, te postacie się wam bardzo przydadzą, naprawdę. Uwierzcie mi na słowo, zwłaszcza taki Xingqiu do Hu Tao, która również tutaj bardzo uwielbia reakcję Vaporize albo Melt i jakby też tutaj gameplay polega na tym, żeby jej pasek zdrowia był poniżej połowy, żeby mocniej bić, zwłaszcza z taką Staff of Home. Same bronie są też zajebiste i do nich przejdziemy za moment. I po prostu, co ja wam mogę powiedzieć? Wishujcie, wishujcie, nawet się nie patrzcie. Zwłaszcza jeśli potrzebujecie pyro porządnego DPS-a, czy właśnie takiego nawadniacza. No właśnie, to jest ten jedyny mankament, jaki mogę zauważyć właśnie u nich, to to, że potrzebują healera w teamie, jeśli oczywiście wam zależy na przeżywalności. Albo healer, albo tarcza. Hu Tao wiadomo może ze swoim burstem się leczyć, więc to jeszcze nie jest aż taki tutaj błąd krytyczny, natomiast tutaj u Neuvilletta nie zwróciłem uwagi, czy może się leczyć, czy nie może się leczyć. A w ogóle jedna rzecz mnie jeszcze ciekawi. Nie zwróciłem uwagi, czy twórcy mu dali w ogóle twórcy w trialu i mamy tutaj Merchant's Hunter, 4 części, czyli to jest właśnie ten set opierający się na normalnym i charge'owanym damage'u oraz tutaj mamy jeszcze zwiększenie crit rate'a w trzech stackach, ok, czyli to jest bardzo dobry set na niego. Jako broń oczywiście, które dają tutaj crit damage'a, a tutaj o leczeniu chyba nic nie widzę, nic nie zauważyłem takiego, więc Neuvillette raczej nie potrafi się sam leczyć. Także taki healer niczym taka Yao Yao, to jak najbardziej może wam się przydać i nie tylko. Więc Neuvillette nie może się leczyć, ale za to jego charge attack do połowy zdrowia tylko zabiera mu zdrowia, potem już jakby nam nie ucieka, więc jeśli mamy tarczę czy healera, nie musimy się tym przejmować jakoś zbytnio. Także tarczownik czy healer i te postacie naprawdę potrafią naprawdę dużo od siebie wycisnąć obrażeń, jeśli wam zależy oczywiście na mecie, a myślę, że Neuvillette spokojnie, czy to z Dendro, czy to bez Dendro, na mecie, na spokojnie nie możecie sobie pocisnąć. Jeśli chodzi o broń, sobie tutaj przejdźmy, poczytajmy sobie, bo nawet ja ich nie znam. Tutaj mamy miecz pod HP, bardzo fajnie tak wygląda, kurczę.
Jaki mechaniczny. Dobra, nie chce mi się tego czytać, ale mamy miecz pod HP, fajnie. Szczerze mówiąc, brakowało mi takiego miecza czterogwiazdkowego pod HP, bo mieliśmy na przykład miecz Nilou pod HP, a tutaj mamy o taki czterogwiazdkowy odpowiednik. Bardzo fajna rzecz. Claymore również jest pod HP, taka Beidou na przykład mogłaby z tego skorzystać i nie tylko. Okej. I też bardzo mechaniczny design. Bardzo ładnie te bronie wyglądają. Mamy oczywiście Favoniusa, oczywiście Catalyst i łuk Fiszki. O, to jest zajebisty łuk, jeśli chcemy ją zbudować pod physical damage. No i pasywka również na R5 się przyda. Więc zarówno weapon banner, jak i character banner wyjątkowo się opłaca, tyle wam powiem w temacie. Jeszcze zobaczmy, przyjrzymy się pięciogwiazdkowym broniom, ale tak jak już pewnie widzieliście, jest to crit damage do 88 na 90 levelu, że możemy to ogarnąć. Pasywka zwiększa HP i kiedy pasek zdrowia Neuvilletta się zwiększy bądź zmniejsza, również tutaj mamy przewidziane zwiększenie bonusu w obrażeniach, więc fajnie. I też tutaj mamy 3 staki, więc to jest naprawdę bardzo potężna broń, nie tylko na Neuvilletta oczywiście. Więc tutaj myślę, każdy DPS katalistowy tutaj z tego skorzysta. No i Staff of Homa, która daje też swoistą liczbę crit damage'a, zwiększa zdrowie o 20% i kiedy mamy poniżej 50% zdrowia, to również tutaj mamy dodatkowy przewidziany bonus w ataku. Dobrze, moi drodzy, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że materiał wam się przyjemnie oglądało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a ja tymczasem zabieram się za eksplorację nowego obszaru Fontaine, za fabułę. Moi drodzy, enjoy! Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić w tym update'cie, tak jak w poprzednim. No i cóż, napiszcie komentarz, z chęcią wam poczytam. Czy chcielibyście się dowiedzieć, jak przy słabszych ustawieniach graficznych waszego komputera, przy słabszej specyfikacji, jak sprawić, żeby ta gra tak pięknie tutaj wyglądała, to oświetlenie, to wszystko. I wtajemniczeni, co są na Discordzie, mniej więcej wiedzą, o co chodzi, bo już to zdradzałem, a ci, co nie wiedzą, to oczywiście nagram na ten temat specjalny materiał, jeśli tego sobie życzycie. Także komentował Lucik, subskrybuj, lajkuj, żeby wesprzeć moją działalność i do usłyszenia następnym razem. Hej!
But I'm still an animal. Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip.